MeetingPlanner.pl, dzień dobry, cykl rozmów MP MICE and More. Dzisiaj rozmawiamy o tym, co się dzieje na rynku. Gościem naszego dzisiejszego spotkania jest Łukasz Adamowicz. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry, Magdo.
Łukasz Adamowicz, wiceprezes Stowarzyszenia Organizatorów Incentive Travel. Zaczynam od tych społecznych Twoich funkcji. Wiceprezes zarządu Stowarzyszenia Organizatorów Incentive Travel, członek Rady Przemysłu Spotkań i Wydarzeń, a biznesowo wiceprezes zarządu Grupy BFC. Rozmawiamy o przyszłości eventów, ale dzisiaj skupimy się na tym, co jest teraz. To znaczy, na jakim etapie rozmów z rządem jesteśmy, jeżeli chodzi o działania Rady Przemysłu Spotkań i Wydarzeń, na jakie wsparcie ze strony rządu mogą liczyć przedsiębiorcy działający w przemyśle spotkań, szeroko rozumianym przemyśle spotkań i wydarzeń, pracownicy firm, ponieważ ostatnie dni, mam wrażenie, ostatnie 2 tygodnie, to jest gonitwa wydarzeń, gonitwa spotkań, różnorodnych decyzji, których czasami nawet do końca nie rozumiemy, przypomniawszy sobie chociażby zamieszanie z przepisem dotyczącym nomen omen spotkań online'owych.
Ale możemy już? Możemy.
Ale już, oczywiście już możemy, od tygodnia już możemy, wszystko jest jasne w tej kwestii.
O, super.
Natomiast jeżeli mogłabym Cię poprosić na razie o uporządkowanie tego, w jakim miejscu teraz jesteśmy, patrząc na toczone rozmowy, otwarte niejako tematy i też z drugiej strony patrząc na to, czego Rada życzyłaby sobie, co postuluje, w jaki sposób instytucje państwowe mogłyby wesprzeć nasz rynek, naszą branżę, no bo łatwo nie jest, mówiąc delikatnie.
Mamy godzinę, tak? <laughs> Dobrze.
Mamy kwadrans.
Ja może tak. Pierwsza podstawowa informacja to gdzie jesteśmy. Jesteśmy w okresie transformacji. W tym momencie wszystko, co robiliśmy przez ostatnie pół roku, przestaje mieć znaczenie w jakiś sposób, ponieważ jesteśmy na krawędzi prawdopodobnego lockdownu, a tak naprawdę od połowy października przemysł spotkań, firmy w przemyśle spotkań są w lockdownie, tak? I tutaj nie ma co opowiadać, że my możemy działać, skoro dozwolone są spotkania na 5 osób.
Mhm.
Omińmy już sprytny...
Kultura i sport jeszcze może coś robić.
Tak, ale no też pamiętajmy, że dla kultury 25% obłożenia sali to też nie jest zawsze ekonomicznie uzasadnione, tak?
Mhm.
Więc okej, powiedzmy, jesteśmy zamknięci, co więcej jeszcze tak zamieszanie, takie sprytne zamieszanie, żeby nas nie zamykać, bo to był powód, żeby nas nie zamykać, mówiąc, że możemy zrobić w strefach żółtych online, jednocześnie nie zmieniając tego przepisów czerwonych.
Jesteśmy zamknięci.
Jeszcze odstraszyło korporatów, którzy już uznali, że nie możemy robić spotkań online. Ciekawe, czy Facebook się o tym dowiedział i Zoom, i czy spali po nocach spokojnie, wiedząc takiej sytuacji.
Mhm.
Ale wracając, jest zmiana, tak? Czyli po prostu wiele elementów naszych biznesowych, bo to też nawiązuje do naszych firm. Odmrażaliśmy naszą działalność, próbowaliśmy coś zrobić i muszę powiedzieć, że dosyć Dosyć prężnie,
Mówimy o tym 6 czerwca, kiedy spotkania zostały otwarte na nowo i coś się zaczęło dziać.
na pewno mówimy o sierpniu, wrześniu i początku października, tak, bo musimy...
Mhm. Formalnie od czerwca, faktycznie od końca wakacji.
Tak. I w ten sposób działaliśmy z rządem już na zasadzie otwieramy, na zasadzie jakichś takich stymulacyjnych pomocy. No i coraz bardziej zaczęło się wydawać, że tracimy kontrolę nad sytuacją zdrowotną w Polsce. Obawiam się, że naprawdę straciliśmy. I znowu trzeba było się, przepraszam, przebranżowić na barykady i znowu trzeba było wrócić tak naprawdę do marca.
Mówimy o Radzie.
Mówimy o Radzie, mówimy o Sojcie. My znowu staliśmy się tymi pierwszymi firmami, które zostały wprowadzone w lockdown. No proszę pamiętać, że przed gastronomią, przed fitnessem to my pierwsi mieliśmy zakaz działalności. To też było widać zresztą po korporacyjnych decyzjach. Tak?
Mhm.
Czyli klienci zaczęli przenosić gry.
Znaczy powrót popytu to był zupełnie inny temat, ale o nim dzisiaj akurat nie będziemy rozmawiać, bo mam wrażenie, że on jakby dotykał tego rynku również wtedy, kiedy ten lockdown został zniesiony. Ale jesteśmy 15 października
Jesteśmy 15 października, mamy właściwie zakaz działań znowu i kończymy jednocześnie rozmowy o poprzedniej pomocy. No i jeszcze bardzo ważna rzecz w Ministerstwie Rozwoju, które jest jakby i Departamencie Turystyki, który był i jest ciągle tym departamentem, z którym mamy rozmawiać. No zachodzi zmiana, bo jest zmiana w rządzie, premierze.
w rządzie,
No, tak samo dyrektor departamentu w tej chwili już wiemy jest prezesem POT-u.
prezesem POT-u.
Kto będzie dyrektorem departamentu, też się pewno na dniach dowiemy, więc to też
Czyli no to są naczynia powiązane w tym momencie, prawda?
tak. Ale wracając, udało się zakończyć, jeszcze dorzucić do rozmów o tarczy tej takiej 5.0 turystycznej, udało się dorzucić, okej, to nie jest jeszcze potwierdzone, ale już jest po komisji sejmowej, za lipiec, sierpień i wrzesień dodanie organizatorów turystyki.
Czyli mówimy o nowelizacji tarczy tej tak zwanej turystycznej. Mhm.
I to było właściwie, powiedzmy, to kończy tamten okres naszego życia. Ale cieszę się, bo wielokrotnie z Ministerstwem Rozwoju mówiliśmy o tym, że po prostu to jest nielogiczne, że organizatorzy turystyki, ja nie mówię o turoperatorach, ja mówię o turystyce przejazdowej, o firmach turystyki motywacyjnej, ale też firmach, które w Polsce robią po prostu spotkania takie jak DMC, oni często są po prostu organizatorem turystyki.
W zasadzie w większości to są organizatorzy turystyki, bo na to tego wymaga ustawa również.
Oni powinni być, tak? No, zgodnie z ustawą to myślę, że dużo większy procent przemysłu spotkań powinien być organizatorami turystyki niż jest.
Mhm.
Tak już, ale to temat chyba na
Czyli tak, to jest oczywiście temat na inną rozmowę, czyli temat tarczy turystycznej 5.0 to jest ten postulat, który wystosowaliście, on trwa jeszcze, tak?
taki dorzucony na otwarcie rozmów z panem premierem. On trwa, bo jest już po etapie sejmowym, przechodzi do Senatu, no ale ja nie sądzę, że ktokolwiek, ani opozycja, ani zakwestionuje.
Zakwestionuję. Mhm.
Te pomoce przechodziły zawsze bardzo, bardzo płynnie. Nie udało się tego zrobić w tamtym okresie, udało się teraz. No i zamykamy, tak? Rozpoczynamy kolejne spotkanie z ministerstwem i No znowuż jako, to muszę powiedzieć, bo reprezentowałem Radę na tym spotkaniu, znowuż jako taki cry wolf amerykański, znowu jako pierwszy przyszliśmy i powiedzieliśmy, przepraszam, ale mamy lockdown. Nie mamy tak, że tutaj może potrzebujemy testy na lotnisku, może jest słaba stabilizacja. My już mamy lockdown, dziękujemy bardzo, wracajmy do pomocy z marca. I naszą ideą jest to, co w rozmowach z panią premier Emilewicz zostało jakby podważone i uważam, że z perspektywy czasu to był błąd rządu, że pomoc dla nas będzie taka jak dla całej gospodarki. No nie, no bo cała...
Czyli wracamy do sektorowej pomocy.
Więc my mówimy o tym, użyjmy elementów, które zadziałały w marcu, takich jak PFR, takich jak dofinansowanie miejsc pracy, nie zwolnienie z ZUS-u, bo tego ZUS-u nie ma z czego płacić. My musimy utrzymać nasze zasoby, czyli dofinansowanie miejsc pracy, wstrzymajmy kredyty, ale nie róbmy tego dla całej gospodarki, bo na Boga warsztaty samochodowe dobrze sobie radzą, firmy meblarskie bardzo prężnie. To my, przemysł spotkań, jesteśmy na pewno w obszarze turystyki tym najbardziej dotkniętym tym gałęzią, bo jeżeli spojrzymy na hotelarzy, którzy mają część klientów indywidualnych i część klientów związanych z przemysłem spotkań, to dotknięci są w tym obszarze, gdzie działa Rada, tak?
Tą gałęzią najbardziej dotkniętą.
Czyli my de facto jako Rada reprezentujemy tych pokrzywdzonych nieustannie i o tym powiedzieliśmy. I jakby
I to spotkanie, o którym mówisz, to turystyczne, a później spotkanie już kolejne, też z wicepremierem Gowinem, dotyczące...
na tym spotkaniu od razu zaanonsowaliśmy, że chcielibyśmy spotkania oddzielnego stolika, bo to jest tak, przemysł spotkań to jest trochę turystyka, trochę wydarzenia, tak? Gdzieś tak pomiędzy. Więc o niektórych rzeczach trzeba rozmawiać przy stoliku turystycznym, bo po prostu tak jest, ale o niektórych trzeba rozmawiać gdzie indziej, ponieważ no proszę pamiętać, że te spotkania są dosyć krótkie, jest kilka obecnych osób, tam nie ma długich wywodów, tam są krótkie zdania, krótkie postulaty. Nie jest to funkcjonalnie czy efektywne, żeby mówić o bardzo dużej ilości rzeczy. Trzeba te postulaty zawężać. Więc poprosiliśmy o spotkanie sektorowe, takie przemysłu spotkań i kolejne, to się nie udało przez 7 miesięcy. Takie spotkanie miało miejsce w zeszły poniedziałek, gdzie Rada była dosyć mocno reprezentowana, bo uznaliśmy, że na takim pierwszym spotkaniu wszystkie organizacje członkowskie, nie to, że muszą wystąpić, ale żeby były obecne też, żeby zobaczyły, jak taka rozmowa z rządem wygląda, bo
W dwie strony, rozumiem, to zapoznanie niejako miało miejsce.
tak. Tak, i to też jest kolejny element pracy nad świadomością, tak? Bo powiedzmy, że my pracujemy nad świadomością naszego przemysłu.
Dobra, i teraz skupmy się na tym spotkaniu, bo tam rzeczywiście na stół zostały wyłożone kolejne postulaty.
Ponownie prawdopodobnie te same, no, bo my tutaj nie odkrywamy Ameryki. Postulaty są bardzo proste. No, my jako firmy dotknięte niemożliwością wznowienia działalności na 100% i ponownym lockdownem nie jesteśmy w stanie spełnić wymogów PFR-u dotyczących utrzymania zatrudnienia, bo to jest po prostu ekonomicznie nieuzasadnione. Więc pierwszym postulatem jest to, żeby ta subwencja była w większym zakresie albo zupełnie bezzwrotna dla nas oraz to, że jeżeli ta subwencja była planowana na jakieś 3 miesiące i tak zadziałała w gospodarce, żeby może zrobić kolejny nabór do tej subwencji, bo staramy się poruszać w mechanizmach, które już mają, uzyskały zgodę Unii Europejskiej i zadziałały.
Kolejnym elementem no to są oczywiście kredyty i leasingi. No, tutaj jak sprzęt techniczny, autokary czy hotele, to jest bardzo poważny problem, bo to jest gros kosztów stałych. Dofinansowanie wynagrodzeń, no i pojawił się postulat też rekompensaty za czas zamknięcia naszych biznesów, bo ewidentnie my nie możemy działać.
No właśnie. To jest nowy postulat w stosunku do tego wszystkiego, co działo się w marcu.
No jesteśmy też w innej sytuacji. No proszę pamiętać, że my nie mamy już zasobów, my nie jesteśmy po doskonałym roku, tak jak było w marcu. Czemu tak mało słyszymy o zamknięciach firm? Chociaż pewno jak się odbywają, to cicho, o tak bym powiedział. To dlatego, że my żeśmy z dobrymi zasobami gotówki weszli w ten okres, no ale na Boga od marca do dzisiaj listopada, czyli już jesteśmy 8, nie, 6, 7, ponad 7 miesięcy, a myślę, że do grudnia na bank, jak nie do stycznia, jesteśmy bez przychodu.
Ponad pół roku. Słyszymy rzeczywiście o zamknięciach firm, słyszymy o przebranżawianiach albo częściowych przebranżawianiach, więc niestety ten proces równolegle się toczy, musi zachodzić.
On musi zachodzić.
Ale wracając do tego spotkania poniedziałkowego, efekty?
Efekty, dostaliśmy informację, że do końca tygodnia zostaniemy, że trwają prace nad tarczą sektorową dla naszego przemysłu. Też, tak? Bo tutaj muszę podkreślić bardzo ważną rzecz, że wielokrotnie już w zeszłotygodniowych wypowiedziach nawet medialnych, czy premiera, czy wicepremiera, była informacja o tym, że rząd ma zasoby w PFR-ze i szykuje tarczę, natomiast to nie będzie tak zwany helicopter money, czyli rozrzucamy je wszystkim, tylko będzie dedykowane branżom strategicznym, które rząd uzna, że są bardzo ważne. My teraz robimy wszystko, żebyśmy byli tą branżą,
Tą strategiczną bardzo ważną.
bo ewidentnie, znaczy, żeby była jasność, w takiej gospodarce, jak ja ją widzę, takiej 2.0, sektor usług biznesowy jest nawet chyba ważniejszy niż sektor usług turystycznych indywidualnych, no bo firmy muszą się spotykać. W momencie, kiedy to tylko będzie możliwe, to jeżeli my nie przetrwamy, to nie będzie promocji poprzez targi. Jeżeli nie przetrwa infrastruktura taka jak hotele biznesowe czy miejsca kongresowe, no to my się wcofniemy gospodarczo w czasie bardzo mocno, więc zwracamy uwagę na to.
Czyli to merytoryczne uzasadnienie i ekonomiczne jest bardzo duże.
Jest. Jest, aczkolwiek jest niezgodne z poczuciem społecznym gospodarki opartej na węglu. Tak jakby my odchodzimy, my jesteśmy w innym czasie.
Ale jednak jesteśmy w momencie gospodarki opartej na wiedzy, gdzie ten transfer wiedzy, spotkanie to jest podstawa.
Tak.
I to pewnie też będzie zadanie dla Rady, ale to pewnie za chwilę.
To, że jest taki stolik oddzielny, że to spotkanie się odbyło, no jest wskazaniem na to, że jakby te działania, nie można powiedzieć, że one nie przynoszą efektu, żeby była jasność, to nie jest tak, że my nigdy nie osiągniemy 100%.
Mhm.
Tak?
Ale czujesz, że osiągnęliście jakiś procent w ogóle po tamtym spotkaniu?
Tak, no bo chociażby wprowadzenie, no inaczej, no jakby no nie chcę iść od początku, od 180 dni.
Nie, nie, ale chodzi mi o to spotkanie ostatnie.
Tak, myślę, że osiągnęliśmy, natomiast proszę, musimy pamiętać, że też w rządzie No, pojawił się bardzo duży problem potencjalnego lockdownu, który może być, może nie być na dniach.
Mhm.
I to jest zupełnie inna skala wydarzeń. I teraz czego my się boimy? Że my wrócimy tak jak do rozmów w marcu, gdzie my byliśmy pierwszą branżą, takie słynne spotkanie turystyczne 9 marca, które właściwie zmieniło narrację rządu w ogóle w kierunku ekonomicznie do kryzysu, koronakryzysu. Natomiast zanim weszły pomoce dla nas, stanęła cała gospodarka i pomoce rozlały się wszędzie. I teraz tak, każda pomoc, która będzie adekwatna dla gospodarki, będzie nieadekwatna dla nas, czyli dla tych sektorów zamkniętych, przemysłu spotkań mówmy.
Jasne.
Pomoc, która dla nas będzie wystarczająca, uzasadniona, bo to nikt nie potrzebuje pieniędzy, żeby była jasność, jakichś prezentów, tak? Tylko pewnej pomocy na przetrwanie trudnego okresu. To, co dla nas będzie wystarczające, będzie absolutnie za duże dla całej gospodarki, co trochę PFR pokazał. Więc teraz to, co my musimy zrobić i mieliśmy tą świadomość, to dotrzeć do tego, że ta pomoc sektorowa tak i dla nas.
Mhm.
Że, tak?
Jasne.
I jakby dostaliśmy tą informację, że do piątku będzie zwrotna informacja.
Zwrotna informacja, co z tego się da zrobić i co się da.
Tak. To, co nas <laughs> rozsierdziło, to we wtorek pojawiła się zarys tarczy 6.0. Ja myślę, że on nie był w ogóle powiązany z tymi rozmowami, ale nie wiemy.
Ale niemniej jednak wprowadził, nie chcę powiedzieć chaos, ale wprowadził lawinę pytań.
Tak, dzień po naszych rozmowach został wprowadzony zwolnienie za listopad z ZUS-u i postojowe, znaczy na drogę legislacyjną, żeby była jasność, bo oczywiście to pewno potrwa jeszcze z miesiąc. I nie dotyczy większości naszych przedsiębiorstw, poza scenotechniką, bodajże około targowymi firmami.
Mhm. Około targowymi ewentualnie, aczkolwiek tam też był ten lapsus dotyczący targów i targowisk, ale odłóżmy to na bok, bo to
Tak. Natomiast no, też mamy świadomość, że działamy w takim, no, transformacji, jak powiedziałem, i zmiana sytuacji no, powoduje, że bałagan jest wszędzie, no, lekki.
jasne, ale podsumowując teraz, to w zasadzie temat jest cały czas otwarty.
Tak, my jesteśmy w kontakcie, no może nie powiem, że dziennym, ale jesteśmy w kontakcie i przesyłaliśmy na przykład w zeszłym tygodniu, w piątek tutaj Łukasz Klimczak od nas z Rady przesyłał wytyczne, jak byśmy chcieli być zamykani, otwierani, czyli my już doświadczeni, już teraz rozmawiamy o tym, jakie powinny być wytyczne organizacji spotkań.
Z Rady. Mhm. Znaczy,
To jest nasza propozycja, oczywiście tylko Rady, ona jest konsultowana z Ministerstwem Zdrowia, ale rozmawiamy o tym teraz, a nie po potencjale.
ale temat wsparcia jest cały czas otwarty. Nie ma żadnych konkretnych decyzji,
Dostaliśmy informację tak, że to będzie analizowane. Bardzo miłe spotkanie.
czyli jest w procesie.
Jest w procesie. I teraz tak, pojawiły się komunikaty medialne o tym, że PFR może być takim narzędziem. Pojawiły się komunikaty medialne o możliwych dofinansowaniach, wynagrodzeniach i to tyle. Natomiast do piątku czekaliśmy na kontakt. No i jednocześnie też dostrzegliśmy, zresztą zwróciła się do nas, co dalej? Zwróciła się do nas branża fitness, która miała bardzo skuteczny protest.
Mhm.
No akurat okazuje się, że kto robi protest, z tym się rozmawia, bo pamiętajmy też, że targi też miały...
No właśnie, bo po drodze się zadziało, bo spacery, oczywiście w cudzysłowie, branży targowej, branży autokarowej, czyli to są też części rynku, które współpracują z Wami w ramach Rady, targi i autokary, no i też fitness.
Przepraszam, oczywiście. Mhm. Znaczy powiem tak, targi oczywiście tak, w ramach Rady i to jest tak, że proszę pamiętać, że jest 18 podmiotów w Radzie i każdy podmiot może normalnie prowadzić dalej swoją działalność. My zresztą wspieramy i trochę tak jak z tym stolikiem przemysłu spotkań, to jest tak, że niektóre rzeczy lepiej omawiać na poziomie dużego szczegółu, a niektóre należy omawiać na poziomie dokładnie.
Jasne. Adekwatność. Mhm.
Myślę, że targi akurat mają bardzo dużo tematów też takich bardzo indywidualnych i medycznych, które nas nie dotyczą, a które są, myślę, z punktu widzenia państwa dosyć istotne, więc aczkolwiek, żeby była jasność, my jesteśmy w kontakcie, to nie jest tak, że te rozmowy się odbywają bez naszej wiedzy, ale z drugiej strony prezes Polskiej Izby Przemysłu Targowego może mieć trochę inny interes szczegółowy niż Rada, tak?
Indywidualnych? Mhm.
Bo to jednak są troszkę inne biznesy.
Traktowana jako całość.
Jako całość oczywiście.
Jasne. No, niemniej jednak mieliśmy targi na ulicach, mieliśmy autokary, czyli cały czas ta branża przemysłu spotkań próbuje się dostać ze swoimi postulatami do rządu.
Znaczy ja myślę nawet inaczej, że zanim próbuje się spotkać, jest sfrustrowana. Znaczy to jest po prostu...
To jest pewnie wynik emocji,
No, Magdo, no to jest tak, że firmy, które pozostały na rynku, zainwestowały bardzo dużo pieniędzy w utrzymanie zasobów, w odtworzenie kontaktów z klientami, zarezerwowanie nowych terminów i to znowu wszystko siadło.
frustracji, tak jak mówisz.
No to jest jakby sytuacja, myślę, dramatyczna i emocje uzasadnione.
Mhm. Ale rysuję to, co się dzieje właśnie w wyniku emocji, frustracji, przygnębienia pewnie. No i z drugiej strony mamy na szali te rozmowy, które są otwarte, ale które jednak, jak na razie przynajmniej, do niczego nie prowadzą.
Nie no, jeszcze raz. Prowadzą do kolejnych rozmów. To raz, dwa.
Tak.
No jesteśmy już, też już nie jesteśmy tak w gorącej wodzie kompanii. Myśmy się nauczyli w marcu, że jakby no
Mhm. Czyli cierpliwie, cierpliwie czekać.
nie, czekać nie, w żadnym wypadku. Ale też nie oczekuję, że jeżeli w poniedziałek spotkamy się z premierem, to we wtorek będziemy mieli rozwiązania.
Mhm.
Tak więc jakby czekaliśmy na te rozwiązania i efektem tego, że ich nie mamy jeszcze, aczkolwiek nikt nie powiedział, że ich nie dostaniemy.
Jasne. Czyli liczymy oczywiście, że dzisiaj na przykład ta odpowiedź będzie.
Tak, no będziemy w kontakcie.
Mhm.
Natomiast efektem jest to, że wzięliśmy trochę inną perspektywę, którą powstanie Rady w lipcu nam daje, czyli to, czego my jako część turystyki nie mogliśmy zrobić, no bo turystyka jest jeszcze otwarta, tak, można jechać nad morze, można jechać na wakacje.
Pytanie, czy to się dzieje, ale można oczywiście.
Jakoś tam się dzieje, w jakimś zakresie minimalnym, oczywiście takim, myślę, 20% tego, co było, się dzieje.
Dzieje się.
Natomiast stworzyliśmy też takie, nie wiem, jak to kiedyś tak się ładnie mówiło politycznie, umiejętności koalicyjne z obszarami zamkniętymi, tak?
Mhm.
Bo teraz spojrzeliśmy na to z dużej perspektywy, zanim potencjalnie mogłoby dojść do lockdownu gospodarki, No to są takie obszary jak właśnie gastronomia, przemysł spotkań, hotelarstwo i fitness, które mają po prostu zakaz wykonywania swojej pracy.
Mhm. Hotelarstwo.
To nie jest, że nie wolno tego robić, tylko obostrzenia, które mówią o tym, że można podawać jedzenie, ale poza lokalem, można robić spotkania biznesowe, ale do 5 osób. Tak, to są obostrzenia, które de facto zamykają te gałęzie gospodarki. I tutaj pojawił się pomysł, żeby pokazać to z punktu widzenia społeczeństwa. Bo my mamy ten problem, że my rozumiemy ważność naszych biznesów. Między tych 35 a 50 miliardów, które wnosimy do gospodarki, te 300 tysięcy osób, które pracuje w przemyśle spotkań, to nie jest tak, że jak my znikniemy, to gospodarka tego nie zauważy. To będzie bardzo silne. Natomiast jeżeli my rozmawiamy z hotelami, które są częścią de facto Rady, gastronomią, która jako Horeca też, i fitness, który może jest mniejszą częścią, ale jest ewidentnie zamknięty i wiąże się jakoś tam akurat tutaj z czasem wolnym, no to wychodzi nam liczba 3 miliony pracowników.
Oczywiście. I przemysłu spotkań jednocześnie.
To nie jest tak, że choćbyśmy nie wiem, co zrobili, to są te słynne zdania, tutaj zawsze Mikołaj Ziółkowski mi zaimponował kiedyś na spotkaniu, że jeżeli my nie wrócimy, to nie możemy mówić o powrocie do gospodarki bez kryzysu totalnego, tak, bo bez 3 milionów pracowników, to co byśmy teraz nie zrobili, to już nie przejdziemy suchą stopą, ani delikatnym spadkiem 4% PKB.
Mhm.
I my rozmawiamy, stąd teraz nowe pole, może nie rozmów, bo rozmawiamy z ministerstwem dalej, tylko nowy sposób przedstawienia naszych postulatów tak, żeby on był oczywisty dla społeczeństwa, tak, i też był, bo chyba o to chodzi, bo tam mówimy hotele, nie hotele.
Żeby miał nieco inną percepcję, właśnie tę społeczną.
Hotele to nie są nie znam w Polsce rodziny Trumpów, którzy mają pieniądze taki i je tam rozrzucają. Słynne wywiady z panem Gołębiewskim, który brał kredyty, żeby utrzymać pracowników. Utrzymanie hotelu przez miesiąc na lockdownie stawia wiele, wiele hoteli właściwie na krawędzi bankructwa. A hotele to milion miejsc pracy, tak?
Mhm.
Tak jak my, to może tylko 300 albo aż 300, bo jak się porównamy do górnictwa, to jesteśmy gigantyczną gałęzią przemysłu.
No właśnie, ale to teraz wróćmy do tego wątku połączenie z zamkniętymi branżami w postulatach.
W postulatach.
Tak? Te postulaty są w zasadzie tożsame z tymi, o których rozmawiacie dotychczas i połączenie również w takich działaniach na zewnątrz.
Znaczy po prostu tak, stworzyliśmy petycję, tak to nazwiemy, którą już żeśmy przesłali do odpowiednich ministerstw.
Mhm.
Chodzi nam też o to, żeby spojrzeć na to około gospodarczo, może też rozmawiać, bo wydaje nam się, że decyzje są, my rozmawiamy z Ministerstwem Rozwoju, który bardzo, muszę powiedzieć, szanujemy za ciężką pracę.
Mhm.
Efektywność nie zawsze zależy też od nich, żebyśmy mieli jasność.
To zadam Ci jeszcze jedno pytanie, zanim wrócę do tego dotyczącego tej współpracy z branżami zamkniętymi. Mówisz, rozmawiamy z Ministerstwem Rozwoju.
To jest tak, że jest jakiś jeden konkretny człowiek, który zajmuje się współpracą z przemysłem spotkań, czy cały czas wypracowujecie te ścieżki?
Myślę, że jesteśmy pomiędzy, bo jak wchodziliśmy w kryzys, to ku zaskoczeniu Departamentu Turystyki pojawiliśmy się tam jako dosyć duży gracz, bo my nie istnieliśmy, tak żeby jasność. W marcu nikt w ogóle nie, tam targi istniały, tak?
Mhm.
Nikt nie wiedział, o czym my rozmawiamy, myśmy sami sobie radzili, więc myślę, że to też rozbiło trochę sposób dyskusji z branżą. Więc rozmawiamy oczywiście z Departamentem Turystyki, bo organizatorzy turystyki zgodnie z prawem, to jest bardzo, i hotele z tym powiązane, i transport, to jest bardzo duża część rynku przemysłu spotkań i musimy o tym pamiętać.
Czyli nadal jesteśmy w Ministerstwie Rozwoju, w Departamencie Turystyki i stamtąd mamy ten pierwszy kontakt.
I będziemy. Tak. Natomiast myślę, że my tak musimy trochę na dwóch stołkach siedzieć, bo też duża część naszych biznesów to są części związane z wydarzeniami, tak? Takimi bardziej niż z organizacją turystyczną. No i tutaj wydaje się, że to bardzo świadome otwarcie kolejnego stoliku, gdzie znowuż tutaj pod panią, rozmawialiśmy z panią wiceminister Olgą Semeniuk i ona już zresztą z nami rozmawiała parę razy wcześniej.
Mhm.
Możliwe, że taka rozmowa dwojaka,
Albo nawet trojaka, bo jeszcze gdybyśmy wzięli Ministerstwo Kultury na stół, no bo część tego rynku również tam szuka pomocy, to jesteśmy wyjątkowo interdyscyplinarni, czyli cały czas wielopoziomowo.
tak, no. Jesteśmy interdyscyplinarni.
No to teraz wracamy do tych branż zamkniętych. Postulaty, wspólność postulatów, konferencja prasowa z tym związana, no i jednak wzorem targów i autokarów protest.
Nie protest, my po prostu chcemy złożyć, nie protest, tylko chcemy złożyć petycję i chcielibyśmy dać możliwość naszym pracownikom naszych firm, pracownikom naszych biznesów, przedsiębiorcom wyrażenia swojego zdania poprzez bardzo bezpieczną sytuację, podejście do stolika, podpisanie petycji, którą my złożymy w ministerstwie.
Mhm.
Wydaje się, że jest to z jednej strony, no tak jak nasza branża, kreatywna, a z drugiej strony, bo też będziemy zbierać długopisy, z jednej strony kreatywna, a z drugiej strony bezpieczne i jakby to nie musi się wiązać z jakimś gigantycznym zbiorowiskiem w jednym miejscu. Natomiast sądzę, że jeżeli nie zostaniemy zauważeni jako te branże zamknięte i jeżeli tego nie zostaniemy zauważeni w tym tygodniu, to coś nam umknie, bo spójrzmy na kalendarz, to jest ten moment.
Mhm. Czyli to jest ten moment.
Tutaj nie ma co czekać.
Ten moment, a ten moment, o którym mówimy, czyli złożenie podpisu, to jest jaki dzień?
Piątek, 11, Plac Zamkowy.
Piątek? Piątek, 11, Plac Zamkowy.
Plac Zamkowy.
Tam z własnym długopisem, jeżeli ktoś czuje, że chce się podpisać pod taką petycją, to zamyka nam, powiedzmy, ten...
Oczywiście. Jeszcze bardzo ważne, co w tej petycji jest, no bo PFR, umorzenie PFR-u i kolejny nabór, dofinansowanie
Mhm.
Dofinansowanie naszych firm za okres zamknięcia, czyli jeżeli będzie taki okres, kiedy jesteśmy zamknięci, jak na przykład gastronomia czy fitness, to żeby wyrównać te straty.
Mhm.
Następnie dofinansowanie miejsc pracy, żebyśmy mogli utrzymać najważniejsze aktywo, jakie chyba każda firma w przemyśle spotkań ma,
Zespół.
czyli zespół. Bardzo ważny postulat to jest wakacje w kredytach hipotecznych i w leasingach, no bo jak z czego mamy spłacać te należności, jednocześnie nasze majątki, znaczy naszych firm spadają, tak? No bo one w tym momencie nie są wycenione tak, jak były w marcu, więc to jest bardzo patowa sytuacja, a banki informują nas, że bez zmiany ustawodawstwa nawet nie mogą tego zrobić, więc tutaj musimy pracować z rządem. No i ostatnia rzecz, która jest taką techniczną rzeczą, żeby ta pomoc była sektorowa, żeby zależała od spadku minimum 50%, bo tak, ale uważamy, że mniej spadek niż 50%, no to znowu fryzjerzy, kwiaciarze, wszyscy jakby dostaną pomoc.
Od procent spadku.
A propos chryzantemy, były 3 dni zamknięte i dostają pomoc, a cały rok działają. Zostawmy temat.
Oczywiście to zostawmy temat, bo wiele żartów na ten temat się pojawiło.
Więc my 7 miesięcy, ale żeby było to określone spadkiem pomocy, PKD, ale także oświadczeniem. Bo mamy bardzo duży problem w wielu naszych właśnie interdyscyplinarnych pracach, jak agencje eventowe, które podchodzą pod agencje reklamowe. Agencje reklamowe sobie radzą, ale gdyby były agencje reklamowe, PKD, spadek 50% i oświadczenie przedsiębiorcze, że jego większość przychodów, dominującym przychodem jest agencja eventowa, pod groźbą karalną, to wtedy może ta pomoc by wreszcie trafiła też tam, gdzie jest potrzebna, bo nie ukrywam, że ten problem PKD z agencjami eventowymi to jest taka może prosta rzecz, ale ona blokuje absolutnie potrzebna pomoc i absolutnie zrozumiała po stronie rządu, tylko nie ma narzędzia.
Mhm. Czy to jest temat, o którym też rozmawiamy od kilkunastu tygodni, tak de facto. Czyli to w kwestii piątkowej petycji i piątkowego, nie chcę powiedzieć protestu, happeningu to nazwijmy, spotkania na Placu Zamkowym w Warszawie oczywiście, przypomnijmy. A na sam koniec naszej rozmowy jeszcze chciałabym Ci zadać pytanie, jak Ty, jako przedsiębiorca, ale jednocześnie być może głos Rady, jak widzisz w ogóle miejsce przemysłu spotkań, co dalej z przemysłem spotkań, patrząc na taki rozwój pandemii, jaki widzimy i lokalnie, i globalnie?
Myślę, że przetrwają najsilniejsi i ci, którzy będą elastyczni, i ci, którzy będą mieli wolę działać. Tak? Bo na pewno zima nadchodzi i jakby każdy wie z kalendarza, że właściwie my do stycznia, niezależnie co się wydarzy, nawet jeżeli te obostrzenia potrwają tylko miesiąc, to my właściwie do stycznia jesteśmy zamknięci, więc tutaj na pewno jest to trudny okres, trudniejszy niż był w marcu, przy czym może trochę więcej wiemy o tej pandemii, mniej reagujemy tak samego strachu przed chorobą.
Mhm.
My się nie boimy choroby, my się boimy konsekwencji teraz bardziej. Jaka jest rola? Znaczy, myślę, że brakowało.
I Rada się na te konsekwencje też przygotowuje, prowadząc różne działania, na chwilę je, rozumiem, zawieszając.
No próbowaliśmy, nie ukrywam, że działania przed tym 15 października z Ministerstwem Rozwoju szły w kierunku funduszu zwrotu za wydarzenia, bonu na wydarzenia, obniżenia stawek VAT-u, czyli jakby stymulacji popytu, żebyśmy jak najszybciej wrócili.
No właśnie, bo podczas tych rozmów też poruszaliście te kwestie.
One są, tylko no teraz sytuacja się zmieniła, więc walczymy, znaczy nie ma po co stymulować popytu, jak nie będzie przedsiębiorców, którzy będą działać.
Oczywiście.
Więc zostaliśmy, wszyscy zawiesiliśmy pewny ciąg działań.
Oczywiście.
Ja powiem nawet coś, co też bardzo, bo ja uważam, że też bardzo dużo rzeczy możemy zrobić razem, tak? Czyli hasło znowu się spotykamy, które Rada już zaczęła powoli promować i mieliśmy właśnie zrobić kampanię, no ale nie możemy się znowu spotykać, kiedy się zamykamy, tak? Więc te rzeczy czekają i one na pewno będą odtwarzane. I myślę, że rolą Rady jest stworzenie świadomości, w ogóle stworzenie filaru polskiej gospodarki, świadomości tego filaru, świadomości u klientów, też, że my jesteśmy istotni, świadomości u rządzących, ale najważniejszej świadomości społecznej, że my produkujemy więcej pieniędzy niż węgiel, że mamy większy wpływ na życie całej gospodarki, bo nasze spotkania służą wymianie poglądów, służą zwiększeniu sprzedaży, nasze spotkania służą tworzeniu nowych biznesów.
Służą rozwojowi oczywiście.
I nie możemy, to nie są spotkania przy kawce, żeby było miło, bo my wszyscy szanujemy swój czas.
To nie tylko zabawa,
No nie chciałem tego powiedzieć. To
ale też biznes. Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o kwestie te najbliższych dni, sprawdzamy, obserwujemy, trzymamy rękę na pulsie, też będziemy się do Was zwracać i informować o tym, co się dzieje. A w kwestiach odbudowy popytu to będzie nasza kolejna rozmowa.
jeszcze dodam jedną rzecz. My robimy swoje, gwarantować efektów nie potrafimy, bo to nie od nas zależą, natomiast mam wrażenie, że wykorzystujemy wszystkie szanse.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.